W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Amen. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale, Na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory. Dom, dom oparty na skalę, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skalę. Miłości. Dom oparty na słowie. Dom pełen Jezusa i zmarają przy tobie. Dom. Dom pełen Jezusa. sa dom paven jesus sa dom paven jesus sa dom paven jesus Na cześć przeczystego serca świętego Józefa. Przeczyste serce świętego Józefa, udziel nam Twojej słodyczy i miłości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, daj nam Twoją cichość i pokorę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Świętego Józefa, użycz nam Twego posłuszeństwa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Oblubieńca, Zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusowym i Niepokalanym Sercem Maryi. Pozdrawiamy Cię naszymi sercami i prosimy Cię bądź naszym przewodnikiem do domu Ojca i bądź przy nas w każdy czas, abyśmy zawsze potrafili pełnić wolę Bożą, naśladując Twoje posłuszeństwo i oddanie. Serce Józefa czyste i pełne miłości. Bądź naszym drogowskazem, Amen. Jezus, Maryja, Józef, sercem waszym oddajemy serca nasze. Zdajemy nasze. Rozważanie czwarte na pierwszą środę miesiąca. Przeczyste serce świętego Józefa ozdoba życia rodzinnego. Dom w Nazarecie jest szkołą życia i modlitwy, gdzie można nauczyć się medytować głębokie znaczenie objawienia się Syna Bożego. Biorąc przykład z Jezusa, Marii i Józefa. Obowiązek służby życiu spoczywa na każdym z nas, ale w szczególny sposób na rodzinie. Małżeństwo Marii i Józefa jest wzorem dla wszystkich zaślubionych, aby we czci było małżeństwo pod każdym względem i łożenie skalane, w czystości myśli i obyczajów, w pełnym oddaniu siebie nawzajem Bogu Stwórcy. Od świętej rodziny pojmujemy, dlaczego potrzebujemy duchowej dyscypliny, jeśli chcemy postępować zgodnie z nauką Ewangelii i stać się uczniami Chrystusa. Patrzmy na przykład świętego Józefa. Który pośród zgiełku, hałasu i wrzawy świata pozostał wiernym uczniem Boga, wiernym obrońcą Jezusa i wierny miłości Maryi. Niepokoje życia zwyciężał wiernością. Niech przeczyste serce świętego Józefa, które czuło rytm serca dzieciątka Jezus, wspiera nas w tworzeniu harmonii relacji rodzinnych. Święty Józefie, oddając cześć Twemu przeczystemu sercu, pragniemy wraz z Tobą wynagrodzić niepokalanemu sercu Maryi za wszelkie zniewagi, obojętności, pogardy, a nawet nienawiść wobec niepokalanej Matki. Skoro Bóg dał Ci Maryję za małżonkę, to znaczy, że dał jej Ciebie nie tylko jako towarzysza życia, ale też świadka jej dziewictwa i obrońcę jej dobrego imienia. Zawsze byłeś blisko Jezusa i Maryi, chroniłaś ich i strzegłaś. Prosimy Cię, bądź dzisiaj blisko naszych rodzin, otocz je swoją ojcowską opieką, bądź dla nich zawsze wsparciem. Dla zasług i przywilejów Twojego serca, wyproś nam łaskę. Przez wzgląd na dziewictwo i macierzyństwo Twojej Oblubienicy Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wstawiaj się za nami. Litania do przeczystego serca świętego Józefa. Kyrie eleison, chryste eleison, kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, przejęte troską o losy rodziny w Egipcie, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa mieszkanie wielu snud, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa wzorzeczystości czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa gorejące zawsze miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługowierny i mądry, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa pełne troski dla błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze świętej Matki Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczysta serce świętego Józefa, słodycze miłości, módl się za nami. Przeczysta serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczysta serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczysta serce świętego Józefa, nadzieje wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, w pokorze najgłębsze, módl się za nami. Przeczyste serce Świętego Józefa, w bogobojności najwyższe, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, panie. Przejrzał go pan przed wiekami i wybrał na siedzibę wszelkich cnót. W czystości archanielskiej, jak kwiat lili, panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Módlmy się. O przeczyste serce Józefa, serce najczcigodniejszego patriarcha, serce świętego oblubieńca Matki Jezusowej, serce najszlachetniejszego Ojca, karmiciela naszego zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, abyśmy mieli serca podobne Tobie w milczeniu, słodyczy, pokorze i miłości. O serce świętego Józefa! Czuwaj nad nami i wspieraj po wszystkie dni naszego życia. Amen. Ofiarowanie Swego Serca Świętemu Józefowi po Komunii Świętej. Święty Józefie, najmilszy Bożemu Sercu, Ty złożyłeś Bogu najdoskonalszą ofiarę z samego siebie i najgoręcej pragniesz pozyskać wszystkie serca dla Chrystusa. Z głęboką pokorą. Przynoszę do Ciebie moje nędzne i grzeszne serce i składam je w Twoje błogosławione ręce, w objęciu których tak miłośnie biło boskie serce Dzieciątka Jezus. O święty Józefie, najukochańszy mój Ojcze, weź moje biedne serce, uproś mu całkowite oczyszczenie z grzechów i doskonałe oderwanie się od wszystkich marności tej ziemi. Niech za Twą przyczyną rozpali je ogień miłości Bożeń, przemieni i ukształtuje na wzór Twego serca, aby znalazło w nim upodobanie Boskie Serce Jezusa. Złóż je na ofiarę najsłodszemu zbawicielowi i Jego niepokalanej matce, aby będąc ich wyłączną własnością na tej ziemi, w niebie także wielbiło. I kochało Jezusa i Marię, i z Tobą, święty Józefie, chwaliło Boga w Trójcy Jedynego na wieki wieków. Amen. W sercu Twoim, Jezu Chryste, w sercu Twoim, O Maryjo. W sercu Twoim, mój Józefie, nasze serca niechaj żyją. W sercu Twoim, Jezu Chryste, w sercu Twoim, O Maryjo. W sercu Twoim, mój Józefie, niechaj żyją. Wzbudzenie intencji na zakończenie. Józefie jest sprawiedliwy. Ofiarujemy nasze nabożeństwo do Twojego przeczystego serca, Twojemu przybranemu synowi i naszemu panu i odkupicielowi, Jezusowi Chrystusowi. Jako zadość uczynienie za grzechy przeciwko Jego najświętszemu sercu i niepokalanemu sercu Maryi, aby nasz Pan okazał nam swoje miłosierdzie i udzielił łaski, o którą z pokorą prosimy. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Amen. Bogu niech będą dzięki.